19 czerwca w Chorzowskim Centrum Kultury uroczyście zakończono pierwszą edycję akcji Godomy po ślonsku. Celem przedsięwzięcia jest zachęcenie do używania śląskiej godki w miejscach publicznych. W trakcie trwania akcji rozdawano specjalne naklejki, które lokowane m.in. w sklepach, urzędach i szkołach promowały gwarę śląską.
W niektórych aspektach ta sama akcja przerosła nasze oczekiwania, to znaczy ludzie naklejają tak te naklejki, które my rozdajemy nawet na samochody. Tego my się nie spodziewali, raczej my myśleli, że to będzie jakaś w biurach też jest, ale również właśnie w takich miejscach jakby niemalże prywatnych również się coś takiego pojawi i to jest na pewno to cieszy, chociaż my się tego nie spodziewali.
Język jest częścią kultury, a mamy tutaj rzeczywiście czym się chwalić. Ta odrębność jest godna tego, aby ją kultywować, żeby śląska godka przetrwała jeszcze wieki, tak jak to miało miejsce w przeszłości. Przecież bardzo różnego rodzaju losy dotykały mieszkańców tej ziemi. Godka śląska przetrwała i jestem o to spokojny, że przetrwa jeszcze wieki.
Akcja była prowadzona nie tylko na terenie Chorzowa.
Praktycznie cały historyczny Górny Śląsk, więc również o część województwa opolskiego się otarło. Generalnie 15 tysięcy naklejek zostało rozkolportowanych i praktycznie ludzie już w tej chwili chcieliby jeszcze więcej.
Tego wieczoru za wyjątkowy wkład w kultywowanie gwary pamiątkową statuetką i tytułem Kamrata Śląskiej Godki uhonorowani zostali ksiądz arcybiskup metropolita wrocławski Józef Kupny, Bernard Błaszczyk, Bernard Krawczyk, Janusz Zygmunt oraz Szkoła Podstawowa nr 25 w Chorzowie.
Ja myślę, że jest to nie tylko wyróżnienie, ale również takie jak gdyby spojrzenie, że można i tam prawie 20 lat pracować w Warszawie czy w innych stolicach, ale jest to, że do tych korzeni się zawsze wraca.
Jestem ze Śląskiem związany bardzo dawno, od wojny 1939 roku. I tutaj jest moja ziemia. I jeżeli się mówi po śląsku i trzeba gwarę, czy mowę śląską, czy dialog śląski, czy godkę śląską, trzeba kultywować ze wszech miar. Trzeba wszystko robić, żeby to nie zamarło, żeby nasza gwara była gwarą.
Tożsamość każdego regionu jest ważna, tak jak i górale, Kaszubi czy Ślązacy mówią, godają, czy w inny sposób, bo Kaszuba jest w ogóle trudno zrozumieć, ale oni w ten sposób się nie tylko odróżniają, ale również widzą swoją tożsamość. I to jest takie i przywiązanie do mowy dziadków i pradziadków, do starzyków, do tych spotkań na swaczynie, jak to kiedyś było. Teraz już tych spotkań jest znacznie mniej, zabiegani, wszyscy biegają i tak dalej, ale jak mają czas w tych świętach rodzinnych, no to godają, godają i nie umieją się nagadać.
Ślązacy niekiedy się wstydzą nawet, wchodząc gdzieś do sklepu, mówić po swojemu, po naszemu.
To jest normalne na Śląsku, to powinno być normalnością. Poza tym my już jesteśmy w mniejszości na Śląsku, bo już więcej ludzi jest spoza regionu śląskiego. No ale to wcale nie znaczy, że my mamy się wstydzić czy bać.
No ja, tradycyjŏ rzecz świyntŏ. Tela je Ślōnska, wiela je go w nŏs.
Kiedyś miałem spotkanie z młodzieżą, z dziećmi właściwie. Pytałem, kto jest urodzony na Śląsku. Wszystkie rączki zostały podniesione do góry. No ale zapytałem jeszcze, a kto w domu mówi po śląsku, rodzice? No to już było ich mniej. A kto zna gwarę śląską, to już było bardzo mało. Dzieci tej gwary się nie uczą, albo ich się nie uczy, albo rodzice już nie są zainteresowani tym, żeby ich dzieci mówiły po śląsku.
Podczas gali na scenie Chorzowskiego Centrum Kultury zaprezentowali się Henryk Czich, Mirosław Jędrowski, Grzegorz Poloczek, zespół Bar, Młode Starochorzowiony i zespół Mały Chorzów.